Cześć wszystkim, jedziemy windą Zremb zmodernizowany przez Eseno na ulicy Chodeckiej jeden. A jedzie dopiero. Dobra, już jest. Jedziemy na dychę.
To Eseno znowu.
No.
Wszystko to Zremby stare to teraz Eseno są.
No, pomodernizowali niestety. No szkoda.
Do kiedy badanie techniczne?
E, w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Spoko. Wentylacja jest, widzę. Te kratki metalowe, widzisz?
Gdzie? Ale no.
No.
A niby się nie da go włączyć.
Ale wolno jeździ.
No ma, masakra. Dobra, dziesiąte. Dzięki za oglądanie.